W Polsce można przyjąć, że to są osoby urodzone po 1981 roku. Można więc założyć, że większość z tych osób nie pamięta czasów komunizmu. Dla nich naturalne jest to, że miały komputer, miały dostęp do internetu, miały telefon komórkowy. Szczególnie jeżeli mówimy o osobach z tych późniejszych roczników pokolenia Y. Jeżeli chodzi o takie cechy charakterystyczne, to są to osoby, które, jeżeli mówimy o taką relację pracownik-pracodawca, przez pracodawców są odbierane bardzo często jako osoby o bardzo wysokich oczekiwaniach wobec przełożonego, ale też wobec pracodawcy. Dlatego być może jest tak dużo mówione na temat tego pokolenia i na temat tego, jak można radzić sobie w współpracy z pokoleniem Y. Jednakże z drugiej strony trzeba też spojrzeć na bardzo wiele takich bardzo pozytywnych cech, które wniosło to pokolenie na rynek pracy. Są to osoby, które są otwarte na dokonywane zmiany. One są elastyczne w zmianach. Są to osoby, które są doskonałe, jeżeli chodzi o wszelkie technologie informatyczne, jakieś media społecznościowe. Nowe technologie to była ich codzienność, ich życie, w związku z czym odnajdują się w tym obszarze bardzo dobrze. I kiedy mówimy dalej o takich pozytywach związanych z pokoleniem Y, to są to osoby, które są bardzo innowacyjne i to też wnoszą do firm jako taką dodatkową wartość.